Niech będzie odpalony. W dzisiejszym odcinku powiem Wam o utwardzaniu przedniego zawieszenia. Będę z tej okazji chciał wytłumaczyć Wam również podstawowe rzeczy, co dzieje się w przednim zawieszeniu, abyście zrozumieli, dlaczego co się wydarza. Spróbuję również obalić bardzo popularny mit o tym, że zmiana oleju w przednim zawieszeniu zmieni jego twardość. Zapraszam do oglądania, lajkowania oraz subskrybowania mojego kanału. Na początek trochę teorii. Zawieszenie przednie w motocyklu zbudowane jest zupełnie inaczej niż zawieszenie na przykład w samochodzie. W samochodzie mamy osobno sprężynę i amortyzator. Łatwiej jest więc rozróżnić ich funkcje. W motocyklu, jako że wszystko jest zabudowane w jedną lagę, zarówno amortyzator, jak i sprężyna, troszkę trudniej jest rozróżnić, co jest za co odpowiedzialne i co jak działa. Ale mamy tam również sprężynę, która jest odpowiedzialna za twardość przedniego zawieszenia, bo po prostu tak działa sprężyna. Jeżeli przyłożymy do niej daną siłę, to skróci się ona o dany odcinek. Mamy również w przednim zawieszeniu motocyklowym amortyzator. I to właśnie za amortyzację odpowiedzialny jest olej, a konkretnie jego lepkość. Amortyzator działa tak, żeby tłumić ugięcie sprężyny. Sprężyna będzie podczas jazdy po wybojach pracować jak piłka. Przednie koło może podskakiwać. Kiedyś zresztą podskakiwało, bo pierwotnie motocykle albo nie były wyposażone w amortyzator, albo był to bardzo prosty cierny amortyzator, który miał po prostu spowalniać ruchy sprężyny. W dzisiejszych zawieszeniach za spowalnianie ruchu sprężyny, zwłaszcza podczas powrotu przedniego zawieszenia, kiedy sprężyna się rozpręża, jest odpowiedzialny olej, który przepływa sobie przez odpowiednie tam kanaliki i zaworki.
Zaraz spróbuję Wam to pokazać na konkretnych przykładach. Jak widzicie, mamy tutaj zawieszenia rozłożone. Te zawieszenia już widzieliście w poprzednich filmach. Póki je mam, póki są rozłożone, mogę Wam to i owo na ich przykładzie pokazać. I tak weźmy sobie na początek to przedpotopowe zawieszenie z CX-a. Mamy sprężynę i mamy amortyzator. Tu amortyzator jest bardzo, bardzo prosty. Ten tłok normalnie jest w środku, w rurze i po prostu gdy zawieszenie się ugina, on tutaj pracuje. Amortyzacja polega na tym, że tu przez te otwory oraz przez te, nie wiem czy je widać, dużo mniejsze otwory, przelewa się po prostu olej. Stąd tam, z górnej części do dolnej. Tu amortyzacja jest naprawdę prosta i archaiczna. W trochę nowszych teleskopowych zawieszeniach tu na dole są już zaworki, które w jedną stronę, gdy zawieszenie się ugina, puszczają trochę więcej oleju, natomiast gdy zawieszenie wraca, puszczają trochę mniej oleju, dlatego ono wraca wyraźnie wolniej niż się ugina. W takim zawieszeniu, to znaczy też i w takim, które ma już tutaj te zaworki, jeżeli zmienicie olej na taki o większej lepkości, to po prostu ten ruch będzie się odbywał wolniej, zwłaszcza przy odbiciu, gdy te zaworki będą przymknięte i będą przepuszczać mniejszą ilość oleju, bo będzie on o większej lepkości. Popularnie mówiąc, będzie gęstszy, chociaż tak naprawdę z gęstością w fizycznym tego słowa znaczeniu to nie ma ani trochę wspólnego. Tutaj natomiast w tym upside downie ten amortyzator jest już, mimo że w środku zabudowany, jest już tak naprawdę zupełnie osobny. Oczywiście mamy tutaj sprężynę. Tutaj za napięcie wstępne tej sprężyny odpowiada ta rurka, jej długość. Jeżeli na przykład dalibyśmy taką rurkę o centymetr dłuższą, znacząco zmieniłoby się napięcie wstępne sprężyny i zawieszenie zrobiłoby się dużo, dużo twardsze. Jeżeli natomiast w takim zawieszeniu nalalibyśmy oleju o większej lepkości, to działałoby ono Również tak jak w przypadku tego zawieszenia, trochę wolniej, zwłaszcza przy odbiciu. Tutaj ten amortyzator działa tak, że również tutaj mamy, tak jak i tam, takie otworki, jednak tłoczysko mamy tutaj, chodzi, ono jest zamontowane do korka i chodzi tutaj o w tej rurce. Tam w środku, na końcu tego pręta są również zaworki, które właśnie olej w tamtą stronę puszczają dużo, dużo szybciej, jak zawieszenie się ugina, jak dochodzi do skompensowania zawieszenia. Natomiast dużo wolniej, jak zawieszenie wraca. Tutaj, jak widzicie, jest drugi taki tłoczek, który działa trochę później, jak zawieszenie już jest w połowie swojego ugięcia. Daje dodatkową amortyzację, dodatkowo, że tak powiem, wyhamowuje to dobicie, to ugięcie. Ale tak naprawdę jak tutaj dacie olej o większej lepkości, to no będzie to działać po prostu wolniej. Zawieszenie nie będzie twardsze, tylko będzie inaczej reagować. I zarówno to zawieszenie, jak i to zawieszenie nie ma żadnej regulacji. Tu nie ma możliwości regulacji ani napięcia wstępnego sprężyny, ani regulacji tego tłumienia. W zawieszeniach motocyklowych przednich już gdzieś chyba w latach 70. zaczęły pojawiać się pierwsze możliwości regulacji. Najpierw była to regulacja napięcia wstępnego sprężyny, dzięki któremu można było właśnie zmienić twardość przedniego zawieszenia, jeżeli na przykład braliśmy dodatkowy bagaż pasażera i tym podobne. A później gdzieś chyba w latach 90. coraz popularniejsze stawało się również regulacja tłumienia. I to zarówno regulacja tłumienia dobicia, jak i regulacja tłumienia odbicia, czyli takie zazwyczaj ze skrótem COMP od compression, to śrubka, która jest odpowiedzialna za regulację tłumienia dobicia, czyli wykręcając lub wkręcając śrubkę, zmieniamy właśnie ilość przepływającego oleju przez zaworki, przez co zawieszenie reaguje wolniej lub szybciej podczas dobicia, podczas ściskania sprężyny. Natomiast takie skrót REB od rebound to jest tłumienie odbicia. I kręcąc śrubką od tłumienia odbicia możemy regulować sobie to, jak szybko zawieszenie będzie wracać. Również zmieniając ilość oleju, która będzie przepływać przez zaworek. Zazwyczaj tłumienie odbicia regulowane jest na górze zawieszenia, a tłumienie dobicia na jego dole. Czasem też niektóre zawieszenia skonstruowane są tak, że w jednej ladze mamy możliwość regulacji tłumienia odbicia, a w drugiej tłumienia dobicia. Zwracajcie na to uwagę i zwłaszcza w takich zawieszeniach zmiana oleju na taki o innej lepkości może nam bardzo, bardzo dużo namieszać i sprawić, że zawieszenie będzie działać dużo gorzej, a nie dużo lepiej. Tak więc pamiętajcie, że aby utwardzić przednie zawieszenie, trzeba zmienić napięcie wstępne sprężyny lub wymienić sprężynę na akcesoryjną twardszą, taką, żeby przy takiej samej sile uginała się troszkę mniej niż fabryczna. Muszę w tym miejscu jednak dodać, że olej tak naprawdę ma pewien wpływ na twardość przedniego zawieszenia, ale nie lepkość oleju, a jego ilość, bo przednie zawieszenie jest szczelne. Tak więc oprócz tego, że za ugięcie odpowiedzialna jest sprężyna, to również dodatkowo działa pewna sprężyna gazowa, czyli przy maksymalnym ściśnięciu zawieszenia mamy również kompresję powietrza, które w przednim zawieszeniu po prostu się znajduje. I jeżeli nalalibyśmy do zawieszenia więcej oleju niż zaleca producent, to ta poduszka powietrzna będzie twardsza, bo powietrze skompresuje się do mniejszej ilości, będzie więc w zawieszeniu większe ciśnienie. Natomiast jeżeli nalejemy go mniej, Ta poduszka powietrzna będzie miększa, bo będzie występować mniejsze ciśnienie po prostu po ugięciu przedniego zawieszenia. Nie polecam jednak robić takich eksperymentów samemu, gdyż za mała ilość oleju może spowodować to, że zawieszenie nie będzie miało dostatecznego smarowania. Natomiast za duża ilość oleju, a co za tym idzie za duże ciśnienie w nim panujące, może powodować, że dużo szybciej uszkodzeniu ulegną uszczelniacze przedniego zawieszenia, bo one też są przystosowane i wyliczone do określonego ciśnienia. Ogólnie temat zawieszeń i ich regulacji jest bardzo rozległy i bardzo skomplikowany. Myślę, że będę jeszcze wracał do aspektów związanych właśnie z zawieszeniem w motocyklach i ich regulacją. Ale na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.